Kolektywidualizm, czyli kolektyw indywidualistów, część czwarta, alternatywna waluta benefitowa lokalna. Alternatywna waluta benefitowa lokalna. Powtórzyłem to dwa razy celowo, bo taka dość dłuższa nazwa. Czyli benefity faktycznie w formie osiemset plus, nawet bym powiedział tysiąc plus na dziecko, ale nie w formie pieniędzy, które mogą być niejednokrotnie wypłacone w sposób niekon-, albo inaczej, bardzo słabo system kontrolowalny, bo jest przelew na konto i nie wiemy nic więcej, co się z tymi pieniędzmi dzieje. Alternatywna waluta benefitowa w postaci talonów i bonów. Talony to jako ta waluta alternatywna, waluta benefitowa podstawowa dla podstawowych beneficjentów, faktycznie tych, którym się to należy, a bony benefitowe dla, że tak powiem, bene-, benefit rozszerzony. Też dla uprawnionych oczywiście, ale powiedzmy dla beneficjentów zasłużonych. I e, dlaczego talony, a nie żywa gotówka, czy tam no pieniądz na konto? A to właśnie dlatego, że jest wtedy bezpo-, bezpośrednio dużo lepsza kontrola e, tych benefitów, aniżeli gotówki na konto. Wiele razy są sytuacje takie, że beneficjenci są za granicą albo w ogóle daleko gdzieś poza daną gminą, która na ich konto wypłaca te pieniądze, a gmina po prostu płaci takie tak zwane myto i nic z tego nie ma. Bo nie dość, że te pieniądze w żaden sposób na tej gminie nie zostają, w tej gminie nie zostają, to jeszcze nawet nie zostają niejednokrotnie w kraju, do, yy, yy, bo dany beneficjent jest poza granicami danego kraju. Jest oczywiście tymczasowo i często wtedy tego nie zgłasza, żeby właśnie nie mieć kłopotów z tymi benefitami i tak dalej.
Były takie przypadki tutaj z Ukraińcami, co brali na dzieci pieniądze, a byli na terenie Ukrainy. Były częstokroć takie przypadki z Polakami, co tutaj brali, a byli za granicą też. A więc to już jest przypał na maksa. Państwo tu płaci, dana gmina, już nawet nie chcę rozpatrywać państwo, dana gmina płaci kasę, a taki ko- go, gość, taki człowiek jest e, poza w ogóle granicą, nawet nie gminy, tylko poza granicą państwa, któremu płaci te pieniądze. No to już jest w ogóle totalne, no, totalne dno. A więc, żeby takim procederom się przeciwstawić, to sugeruję nie dawać gotówy pieniędzy na konto, tylko talony i bony benefitowe. Ja mam to jeszcze wszystko rozpracowane w wersji graficznej. Ten projekt przekładałem już niestety i do PiSu, i do yy, jeszcze Kukiz piętnaście. Yy, Mam podpisy, pieczątki i zostałem po prostu, powiedzmy, yy, delikatnie olany ciepłym moczem. A przedstawiałem te projekty jeszcze zanim wszedł pięćset plus. Żeby właśnie nie dochodziło do tego typu patologii, żeby nie dochodziło też do przepijania tych benefitów, żeby faktycznie to trafiało tam, gdzie ma trafiać. To miała być na ten, nad tym taka, a nie inna kontrola techniczna, żeby właśnie można było nadzorować te benefity. I benefity w postaci talonów, bonów, talonów zwrotnych i kuponów. To takie, e, powiedzmy, systemy lojalnościowe. Już te kupony, bony, to takie, powiedzmy, systemy lojalnościowe, tak samo talony zwrotne, tak samo systemy lojalnościowe. A podstawowym systemem benefitowym to faktycznie byłyby przede wszystkim talony, no i bony benefitowe. Wys, wydawane w urzędach gminy co miesiąc, faktycznie po tysiąc nawet na dziecko, ja nie mam nic przeciwko, do realizacji tylko i wyłącznie w sklepach do tego przeznaczonych, niekoniecznie już stricte, czysto, tylko i wyłącznie w lokalnych sklepach, chociaż ta alternatywna waluta to, jak już powiedziałem, lokalna, więc głównie byłaby dedykowana do lokalnych sklepów wyznaczonych, gdzie można te talony realizować, a bony to już faktycznie byłaby waluta też benefitowa, ale nie lokalna, którą można byłoby realizować właśnie na wczasach, na wczasach gdzieś nad morzem, Czy no po prostu w, na terenie kraju, ale już nie na terenie gminy. A więc tym by się różniły na pewno bony od talonów i bony jeszcze można byłoby szerzej e, realizować praktycznie jak e, gotówkę, tak jak są bony Sodexo i tym podobne, które można realizować w wielu e, punktach e, i traktowane są praktycznie jak, jak żywa gotówka w wielu, wielu placówkach. A talony faktycznie byłyby zlokalizowane na daną gminę, na dane punkty w tej gminie i na dane towary w punktach w tej gminie. A więc faktycznie miałyby jakieś ograniczenia, ale to by były ograniczenia jak najbardziej dające pełną kontrolę nad tymi benefitami, a nie, że one idą na alkohol, na jakieś zupełnie rzeczy niezwiązane z tymi dziećmi i praktycznie służą jako promowanie, można powiedzieć, niejednokrotnie patologii. Albo w ogóle idą, jak są to przelewy na konto, bo tak, tak to wygląda, to jeszcze najlepsze w tym wszystkim, jak beneficjenci są w ogóle nawet za granicą danego państwa, a dostają te benefity. No to już jest patologia totalna. A więc żeby była kontrola, to czy raz w miesiącu, czy raz na dwa miesiące, to już jest kwestia taka techniczna do ustalenia, wydawane właśnie w formie takich papierowych talonów lub też talonów i bonów, jeżeli by dany beneficjent był do tego uprawniony, plus bony, yy, oprócz talonów bony by były takim przywilejem dodatkowym, a więc jeżeli dany beneficjent by się tam zasłużył yy, właśnie jakąś tam, yy, tu chodzi o produkty w opakowaniach zwrotnych. Całość też byłaby zaprzęgnięta w opakowania zwrotne, żeby tym bardziej kontrolować, czy te talony nie są defraudowane na przykład na alkohol, czy na inne tego typu rzeczy. I właśnie w formie też opakowań zwrotnych, oznakowanych, którymi by się beneficjent potem niejako określał, czyli innymi słowy, co za te talony kupił, i w formie tych opakowań zwrotnych byłoby to po prostu ewidentnie widoczne, że faktycznie nabył to, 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 zużył opakowania zwrotne, wrócił do punktu zwrotnego, co w pełni potwierdza jego uczciwość. I wtedy dodatkowo właśnie za, takie, za, za taką pełną jego przejrzystość i uczciwość dodatkowo można byłoby takiemu beneficjentowi oprócz te, tych talonów dodatkowo jeszcze w jakiejś kwocie przyznać yy, bony. Czyli na przykład nie wyszłoby już wtedy tysiąc na dziecko, tylko dajmy na to tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, może tysiąc pięćset na dziecko. Czyli tysiąc w talonach, pięćset w bonach.
Plus jeszcze by to wzmocniło recykling. A więc tak by po, zrobię kolejnego vloga w formie graficznej. Przedstawiałem ten projekt na YouTube siedem osiem lat temu. Zrobię jeszcze raz na TikToku. Przedstawiałem to do, no niestety, i PiSu, i do Kukizu z osiem lat ponad temu. No niestety nie byli zainteresowani. Uważam, że to jest bardzo ciekawy projekt. Uważam, że można byłoby go jak najbardziej wdrożyć, żeby zaniechać tych wszystkich patologii. I uważam, że w ogóle o takich rzeczach należy mówić i myśleć. Coś trzeba z tym robić. Zapraszam do dyskusji i tak dalej. See you later.